Siemanko, pamiętacie może Get Medieval z tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego ósmego roku? Jeśli tak, to zaciekawi Was gra Gauntlet, bo to właśnie Get Medieval zaczerpnął inspirację z tej gry. Zapraszam do oglądania, no to wbijamy. Wspomniałem wcześniej, że właśnie Get Medieval bazuje na tej grze. Chodziło mi, że niekoniecznie o tym tytule, bo on wyszedł później po Get Medieval. Chodzi mi o serię całą, jedynka, dwójka. Właśnie z takiej samej perspektywy sama była kamera i na tych dwóch częściach, ewentualnie czwarta, trzecia to był rzut izometryczny. Troszeczkę inaczej to wyglądało niż nie tutaj, niż Get Medieval. A czwórka to był remake jedynki, on na dziewięćdziesiątym trzecim powstał na Sega Mega Drive. A właśnie jedynka i dwójka jed-, na N E S-a, jedynka osiemdziesiąty piąty, a dwójka osiemdziesiąty szósty. Dobra, wpiszemy nika Paul, niech będzie. Zobaczmy, co jest do wyboru. Czarodziejka w czterech smakach, że tak powiem. Chester, błazen. Też cztery warianty. Co mamy dalej? Tu są nieodkryte postaci. Przejdziemy przez nie. I teraz tak. Wojownik, Walkiria, mag, czy tam czarodziej, łucznik, łuczniczka to jest akurat, krasnolud, rycerz. No i wróciliśmy. Ja sobie wybiorę rycerza. Jaki wariant? Niebieski wygląda cool. Zielony też super wygląda. Holender. Dobra, niech będzie zielony.
Green Knight.
Zobaczymy. Dobra, wiadomo. Trzaskanie. Tak, tak, tędy. Ok. Zobaczmy. Podstawowy basic attack. Mocniejsze. Rypnięcie. Poczekam, aż się naładuje pasek. I skill mocniejszy. Nieźle. Coś jeszcze mamy? B- blok dziwny. Kurwa, jakby nie wiadomo, czy to jest blok, czy nie blok. Czy przyjęcie jakiejś pozy do ataku. Dobra, i co jeszcze? O, jakiś bieg śmieszny. Też jakiś dziwny. Dobra. Wbijamy tam. Co jest? No. Tylko zbierzmy te kryształy. piętnaście wymaganych.
Congratulations.
Jako żywo odblokował się. Dobra, zróbmy zadymę. Kurczę, pamiętam właśnie Get Medieval, jak się gierczyło. Fajna gra, ja akurat dobrze ją wspominam.
You are now entering the poison fields.
Dobra, Fields, niech będzie.
Save keys to open doors and chests. Some barrels contain items.
Trochę blisko jest kamera. Chciałbym ją oddalić.
Collect potion before using magic.
Ale... Kurwa, użyłem skilla. Ale nie mogę oddalić kamery. Niestety. Dobra. Gramy tak jak jest. I nie narzekamy. Ale tam też były siedliska przeciwników. O, mieliśmy kluczyk.
Use magic to kill enemies.
A, mamy jakiegoś potion. Flaszeczkę. A użyjmy.
Use your turbo now.
Mm, nieźle. Rypnijmy mocniejszym. Z tego co pamiętam, Get Medieval był do wyboru wojownik właśnie. Rycerz to była właśnie kobieta, taka charakterystyczna, w czerwonej zbroi. Był bodajże chyba łucznik i czarodziej. Ale pamiętam, że w to gierczyłem, bo to był naprawdę ciekawy tytuł. No mnie się podobał osobiście. Fajna zabawa była.
Destroy generators to stop enemies.
Kurwa, oni strzelają przez? Też chcę. A nie, tu jest luka. Kurwa, jebany łucznik. Flaszeczki bierzemy.
Sweet nutrients.
Owocami się uleczamy, jak widzę. Taka gra do rozładowania, prosta. Bez skomplikowanych zasad. No i dobrze, mi akurat nie przeszkadza. Czasem można sobie popykać w takie gry. Zaraz, czy tam wszystko odkryliśmy? Pamiętam, że w Get Medieval schodziło życie, tak samo yy, w Gauntlet te, też w tych pierwszych częściach też schodziło życie. Tutaj tego nie ma. I akurat to mi pasuje, bo jakoś tak nie wpływa na gracza, że musi się śpieszyć. Dobra, czy to jest odkryte? Na spokojnie idziemy. Robimy zadymę.
O, proszę. Było minął. Kryształek. Kurwa. Co on w ogóle ma? Piłę ma jakąś? Co to kurwa?
Wheel of Death.
Wow! To było niezłe. O, jakieś jabłko, tylko dziwne z X-em.
Green Knight has gained a level.
Mam nie brać? Dobra, bierzemy to jabłko. Jest na środku.
Poisoned food takes health.
Okej, no to już wiemy, żeby nie brać zatrutych jabłek. Co za gnoje. Tak kusi nie wziąć za pierwszym razem. Teraz się pohamuje, jak się pojawi ponownie. Dawaj, chodź gościu. Chodź tu, rycerzu.
Use key to open treasure chests.
Kurwa, nie mam tych kluczy. Kurwa, no traf beczkę. O, trzy klucze. No i zajebiście. Coś tu jest? Nie ma. Co tu mam?
Turbo Boost!
Turbo boost. Turbo. Turbo. Gdzie mi tu jakimiś granatami trzaskasz? Otwieramy następne. Coś ciekawego?
Acid breath.
O kurwa, jakiś trujący oddech. No i dobrze. Rozwalamy to, co sięgamy tutaj. Co tam tę beczkę ma na plecach? Ekstra. Spierdalaj. Dobra, użyjemy mocy, bo... Wow. Trochę przypierdzielił. Konkretnie. O. Papryka to była? O, o. Nie wiem, co to było. A może jabłko jednak.
Sweet nutrients.
O kurwa, jakiś zasraniec. Spierdalaj. O kurwa, mi jebło.
Learn how to block.
O kurwa. Zostaw mnie. Ściro. Kurwa, twardy. No, twarda sztuka z niego była.
Generals may carry items.
Banany? Ja lubię banany, banany są dobre. O kurwa. Rozwal to gniazdo. Siedlisko zła. O, kurwa. Gran, granaciarz.
Coś tu jest? Nie, tu wyczyściliśmy. Wyczyściliśmy, dobra. Lecimy dalej. A co tu jest? A gówno jest. O!
Multiple hits destroy secret walls.
Uuu!
One runestone has been found.
Orba jakiego, jakiegoś mamy. Runę. Runę mamy. Klucz by się przydał. No właśnie. A propos klucza jest. Coś tu jeszcze jest? Nie ma. Szkoda, że kamery nie można trochę oddalić. Jest trochę za blisko. Kamera przypomina mi troszeczkę jak... Dobra, nieważne.
Meat is more health.
Kurde no. Zapomniałem tytułu, była fajna gra. Tylko kamera bardzo mi przeszkadzała. Była zdecydowanie za blisko.
Green Knight has gained a level.
Kurwa, tu... O, fucking shit! A co to? <laughs> Kurwa. Maska gazowa, zobaczmy, czy działa. Patrzcie, faktycznie. <laughs> Kurwa, ale wymyślili. Jabłko? Wsadźcie sobie w dupę. Już wiem, że nie jemy jabłuszek trujących.
Sweet nutrients.
Wisienka. Tu coś jest. Beczuszka. Dawaj mnie tam.
Limited levitation.
Skrzydła? Kurwa, skrzydła bez jaj. Człowiek w masce i w skrzydłach. Zajebiście. Latam, latam. Nie, nic nie ma. Wypad. A co to za plama? O.
Phoenix Familiar.
O, jakiś Feniks. Ciekawe. Chodź, będziemy napierdalać. O, ho, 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 ho. Jak ładnie. Trzy klucze. Dawaj, Feniks, pomóż mi.
Dla mnie jest spoko. Dla mnie jest spoko. Prosta gierka, ale przyjemnie się chlasta. I w ogóle to lubię bardzo. Pierwsze, czy pierwsze. No stare trzy D, te wczesne trzy D gry mnie się podobają. Mają jakiś tam klimat, charakter. Dla mnie spoko. I nie umiem tego wyjaśnić. Kanciaste, ale jakoś mi się podoba. Klucze, więcej kluczy, bardzo dobrze. Bardzo dobrze, klucze się przydadzą. Rozpierdolę pięknie, rozjebał. Wypierdalaj, bydlaku. Dobrze. O kurwa, co to? Co to za spotkanie na moście? Wypierdalaj. Siepacz z dwoma toporkami. O. Ananasik. Kto mi tam trzaska? Wy... A, kurwa, granaciarz. Wypier... Chyba go załatwiłem. A chuja załatwiłem. Gdzie jesteś? Gnoju. Dobra. A, o! Tam skrzyneczkę widzę. Trzeba jakoś ją podnieść. Jeszcze nie wiem jak. Ale to zrobimy. Wypad. Ło! Ale sieknąłem. Hmm. Najeżył się rycerzyk. Kurde, no, trafił mnie. Gnój. Chodźcie, kurwa. Z widełkami. Cwaniaczki. Dobry zasięg jest. Można daleko rzucać tymi pałkami. O, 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 coś, coś zrobiliśmy. No i pięknie. Oby coś dobrego było.
Collect gold to buy power-ups.
No dobrze. O, o, a co to?
Ekstra. Ciekawe, co nam to da. O, abym wdepnął? Jak w gówno. Na szczęście nie wdepnąłem. Wypadł. Bydloki. W mordę. Jabłuszko. Pycha. Coś tu jest. Dobra, pnijmy skillem. Tak się naładował, a pewnie bym nie użył. A tak to od razu się kilnie trochę potworków. Dobra, czystka. Wyczyściliśmy tutaj bananek. No i pochlastamy. Wykorzystamy to, że nie mają dostępu do nas. Dobrze. No i co zrobiliśmy teraz? A. Takie buty. O, super. Ha! Dobra, idziemy. Ale tu jeszcze jest wajcha. A, żeby wrócić. Dobra. Jak on tu się kurwa dostał? Bez jaj. O kurwa, nie zauważyłem. Coś mi po stopie przejechało. Chyba jakaś piła.
Green Knight has gained a level.
Czwarty level. O, bomba, czy bomba, skrzynka, skrzynkę. Kurwa, jak? Wszystkich wytłukę, tylko skrzynkę nie trafię. No jest. No i klucze. Elegancko, kurwa. O, skapcia wszedł. O, tu podpowiedzi są. W dupie to mamy, prawda? Dobra, wysraj się. O, dobra. Kurwa, i mnie sięgnęło. Co za dziadostwo.
O, dostał. Dobrze. Kurwa! Ach, kurwa, odruch. Wszedłem przez przypadek. To kurwa podpucha była niezła. Ale mamy szyneczkę. Proszę bardzo. Mięsko.
Your health is full.
Mam pełne życie. O kurwa, coś to nie wygląda ładnie.
Some chests may explode when opened.
Zaraz tam wejdę. Co to? Rozwaliłam moje jabłko, czy co tam było? Dobra, idziemy. Niezłe sieknięcie. Kurwa, ale dostałem strzał. Zamotałem się. Po mordzie. Wajcha, wajchę przełóż. Dobrze. Tam jakieś ścierwo widziałem. Co tu mi tu? Co to za dźwięki? O, ten tylko. Kluczyk. Dobrze, kluczyk następny. O kurwa, jakiś...
Explosions destroy items.
Aha, zniszczył mi przedmiot. Śmieć. Gnój. Dobrze, dobrze. No to chyba już wyjście z tego pierwszego świata. No, wypluj się. Coś słyszę. O kurwa! O Jezu, wcisnęło mi się nie to, co trzeba. Ja pierdolę. Wziął mnie z zaskoczenia. Ale tam coś było. O, ten gnój. <laughs> W końcu zbierały się te potions, nie? Trzeba je wykorzystać. Kurwa, nie to wcisnąłem. Wypadł. No i pięknie. Jeszcze jakieś ścierwo nas czeka. Jak się naładuje nam skill. Kurwa! Użyłem. Ja pierdolę. No przyciski potrafią się pomylić niestety. Dobra, niech się naładuje. Inaczej nie podchodzę do tego jakiegoś ścierwa. Zaraz coś wyskoczy pewnie. Aha, to, to, to. Ładuj się paską.
Shoot red barrels from a distance.
Tak, wiem. Kurwa! Nie wierzę. Ale skurwysyny. Ale podpucha, no. Dobra, idziemy do bossa, niech się czerwony jeszcze naładuje. Musiekniemy ze skilla. Dobra.
Death drains players' health.
<laughs> Już? No i pozamiatane. Ale wszystkie magiczne płyny wypiliśmy. No. No i proszę, pięknie. No i przeszliśmy pierwszy stage. No i co?
Green Knight has gained a level.
No i dobrze. Więcej życia, wszystkiego więcej. Więcej, więcej. Co to? O. Co tam jeszcze? A, możemy kupić. Ja tak czytam, co ja zebrałem? Kurwa, a to po prostu do kupna. Klucze. Dobra. Na razie nic nie kupuję. Nie chcę. O! A maska. <laughs> O kurwa. <laughs> Dobra. No i co? No dobra. Done. Jak done, to done. No i następny się otworzył. Dobra, wystarczy.
Congratulations, you have found a runestone.
Tak, congratulations. Wiadomo. No i znalazłem, to prawda. Dobra, to byłoby na, na tyle, to szybki atak, więc wystarczy. Dla mnie spoko. Dzięki za oglądanie. Mam nadzieję, że przypomniały się stare czasy. Jeśli chcecie jakiś konkretny tytuł na szybki atak, dajcie znać. Albo żebym przeszedł coś, też dajcie znać. A jeśli nikt nic nie napisze, no to spoko, dalej robię swoje. Także trzymajcie się i do zoba.